If you want this track, you can have it for free. You can download the sound as an MP3. You can share it with your friends and burn it on a CD. Then play it in your stereo, 'cause it's CC. You can turn up the volume, you can blast it loud. You can let the whole town know you're down.
To nie Peru, to w poprzednim odcinku.
Musimy pamiętać, żeby go postawić za kółkiem, bo jak na przykład by był tu, albo tu, albo tu, albo tu, albo tu i tak dalej, albo tu, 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 to wtedy przejechalibyśmy go.
A dziś pozdro dla kumatych.
Hej pozytywni, co tam? Z tej strony kyuukei i witam w kolejnym odcinku Rec n Roll. Ejbusek, Exodusek. Tutaj mamy ukryte przejście. Tak, czyli jest tak jak podejrzewałem, czyli musimy iść tu. I do tego jeszcze jest coś głupiego, tak jak podejrzewałem. <laughs> A, dobra. Jeszcze raz, no jedziemy. Ja tu może zrobię tego save'a. Quick save'a, bo to w sumie to jest moim zdaniem bardzo, bardzo pomaga let's playerom, bo jak tak na przykład giniemy w jednym miejscu, kurwa, znowu miałem zrobić tego. Jak giniemy w jednym miejscu cały czas, to <clears throat> przynajmniej nie będziemy musieli od tego checkpointa zaczynać i non-stop chodzić od tego checkpointa do tego, pokazywać cały czas ten sam materiał. A tak to od tego quick save'a to zaczynamy w tym miejscu, gdzie... No, a się musiał wyjebać. A. Dobra, dawaj. Come on, come on, come on, come on. Uwaga, próbujemy dalej. Dobra, zgaduję, że jak skoro raz zdążą mnie zastrzelić, a raz nie, to ja muszę być jakoś zajebiście ustawiony. A! Ninja! A! A! A teraz mnie nikt nie zobaczył. A? A? Co teraz? Wow! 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 Mogę sobie zrobić <laughs> save'a? Mogę. <laughs> Dobra, z tego co wiem, to teraz będzie pojebane na maksa, uwaga. Tak, wiedziałem, że będzie pojebane na maksa. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, trzy, raz, dwa.
<laughs> Qkei, zaczynają się schody, co? <laughs> O, kurwa. Dobra, jedziemy z tym. Tak. Tutaj tak. I może najpierw...
Hello. Stop it. Follow me. Okay.
Okej. Teraz...
Wait.
<laughs> Dobra, teraz sobie spokojnie to zrobię. <laughs> Haha. Jedziemy. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 2, 3, 1, 2, 1, 2. Uciekajcie! No genialnie! Teraz tylko muszę na maksa poczekać, żeby mi te ostrze nie jebło, bo ja mam takie epickie szczęście. No i udało się, no i zajebiście. Teraz, żeby nie zginąć jak jakiś debil, jebnę sobie quick save'a, będziemy tak po każdym teraz przejściu robić, bo jak widzicie, teraz już te przejścia dla mnie osobiście nie są aż takie łatwe. Będę lamił, po prostu. Będę lamił, będę lamił, uwielbiam lamić. Ah, laming z rana jak śmietana. <laughs> Pozytywnie. Czy ktoś może o tym wie? Może ktoś z was też lami? Zawsze lubicie sobie polamić? Na przykład, nie wiem, przed pracą, przed szkołą. Wstajemy z rana, kawcia i zabieramy się do switaśnego lamienia przez jakieś 15 minut, a potem możemy lecieć dalej. Dobra, tu jest spokojnie. Oczywiście musiałem nie trafić. <laughs> Laming, ciąg dalszy. Jedziemy. I gdzie to nas przenosi? Okej, jesteśmy tutaj, butelek nie widać, więc raczej na razie nic nie ma. Tu musimy iść. Spaść? Tak, spaść, dobra. I teraz schodzimy na dół. Jakaś tam twarz. I tu będziemy musieli zapalić 4 TT, z tego co pamiętam. Necrum, the Mudokon Burial Ground. Long ago the Mudokon tribes came together to bury their dead. La, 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 la. Nie chce mi się czytać tutaj tej historyjki za bardzo. A wy pozytywnie możecie poczytać. Bo w końcu możecie walnąć pauzę. <clears throat> Sure, there's a lot of trapped pirates to rescue, but don't neglect the left Mudokons you find. Co? Aha. No dobra, ej, po co oni mi teraz mówią o tym, że ja mam ich ratować, kurwa? A co z tymi, nie wiem, 80, których, kurwa, minąłem?
Znaczy, których ja już uratowałem oczywiście. <laughs> Dobra, tu jest bla bla bla, okej. I jeszcze tam na lewo musimy iść. Zgaduję, że to musimy iść tam górą jakoś. <clears throat> O właśnie. Czyli tędy, tak? Tak, dobrze idę. I jump. <laughs> Zajebiste. <clears throat> Tak, tutaj widzę, że... Nie wiem, ogółem ten świat jest bardzo fajnie zrobiony. Ale więcej świata chyba poznajemy w czwartej części. W tym chyba Stranger's Wrath, czy jakoś tak, ale nie jestem pewien. To tu mamy jakieś nietoperki, nie wiem, do czego one prowadzą, a tu mamy... No dobra. I co, to będzie działać? O kurde, mam dwa wejścia. Co zrobić? Damy save'a i sprawdźmy, co tu jest. A, to o to chodzi. Aha, no widzicie, tutaj mamy zejście do tych, którzy są chorzy. Dopiero jak będziemy mieć tą umiejętność uzdrawiającą, to wtedy będziemy mogli tu wrócić. Ha! <laughs> No popatrzcie. Co, teraz mam tutaj wejść do tego, tak? Okej. A tu je psikus i spadłem. Dobra, co tu mamy jeszcze? Tutaj nie mamy butelek, oczywiście się musiałem jebnąć. Po Q, jak biegnie, to zamiast patrzeć przed siebie, to patrzy dookoła. <laughs> Wyobraźcie sobie, jak wyglądały moje biegi na WF-ie. O nie. <laughs> Nie, nienawidzę tego. To są te takie... A masz, kurwa, dzieci wam rozwalę i co? Nie, poważnie, ja tego nienawidzę tutaj tego momentu. Ja sobie tu po prostu jebnę save'a i będziemy sobie biec. Zajebiście, dobrze, że <laughs> jebłem tego save'a. <laughs> Dobra, jebnę sobie save'a i jump. Okej. Zobaczmy, jak to będzie tutaj. Aha. Co, nie mogę zejść tak? O! A widzicie, oni mogą wchodzić na górę. To jest właśnie przejebane. Jak to się bije? Tak się bije. No i tutaj widzicie, te kłódki rozwalamy, te kłódki nam otwierają przejścia. Czyli takie, nie wiem, bonus po prostu, znaczy bonus, dodatkowa, nie wiem, animacja i pierdoły. Tak jak to było w pierwszej części. Ach, W pierwszej części było... Musimy uważać, żeby nie nadepnąć tych małych tych, bo wtedy to już będzie całkowicie przejebane. No, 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 no. Okej. No, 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 no. Chociaż chyba jakbym sobie po prostu biegł, to bym raczej wyrobił, no ale... Okej. <laughs> Dobra. Tak jak w pierwszej części były tylko te takie wajchy do zapalania, co nie? To teraz widzicie, jest takie coś. I teraz tak, on się obudzi. Okej, zdążyliśmy. O! I hate this shit. That little fuckers. Okej. Teraz co, na górę. Okej. Ups, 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 ups. Tutaj jestem, fuckers! <laughs> No, spróbujcie znowu. <laughs> Tak, no nie jest to aż takie ciężkie, ale ja zawsze się spinam ostro jak... <laughs> No, dawaj, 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 dawaj. Przesuń się z tym dzieckiem. Ty też się, dziecko, przesuń. Come on. Okej. O nie. Uff, uff, o, a. Udało się. Darujcie już sobie to. A, dalej to jest. Jezus, nienawidzę tego shitu. Co to jest? Co to oznacza? Co to? Aha, dobra, rozumiem. Tutaj będziemy mieć takiego też fajnego bufka, który polega na tym, że będziemy niewidzialni. Ogień, prawda? Chciałbym teraz wiedzieć, kurwa, co ja mam zrobić, bo oni mnie, kurwa, śledzą. O chuj, o chuj, o chuj. Nie. No, gońcie mnie, kurwa. Luzerzy. <laughs> Zaraz ich ktoś, kurwa, zabije. Ha? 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 <laughs> I co teraz? Aha, to koniec, tak? To po co była ta kłódka tam? Czyżbym coś przegapił? Czy tak miało być? Mam nadzieję, że tak miało być. Bo ja ze stresu nie patrzałem wszędzie. Dobra, co teraz? Teraz chyba jump na drugą stronę, tak. Aha.
I tutaj widzicie, są takie... Jak są te pomniki, jest scrab po lewej i jest taka strzałeczka do tej takiej dziupli, co tam się skacze. I jest paramit po prawej i jest strzałeczka w przepaść. Czyli to sugeruje, do którego świata wejdziemy, jeśli tam pójdziemy. Zobaczmy, co łapcia mówi. Bla, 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 okej. Nic ciekawego raczej. Wow, jeszcze coś. Dobra, no to pójdziemy do paramitów, bo w pierwszej części zawsze chodziłem do paramitów najpierw, więc teraz też pójdę do paramitów. Wow. Okej, nie zginąłem. Co tu jeszcze jest ciekawego? I teraz pewnie nas kamera przyniesie tam. <laughs> Wiedziałem, wiedziałem, tak samo, no tak. Ale dobre, dobrze jest. I co my tu mamy? O, już się zmieniło środowisko, już kolorystyka inna. Okej, w porządku. Dobra, tu nas pewnie będą uczyć, że jak będziemy biec za paramitami, to one będą uciekać, tak jakby się za nie bawić, powiedzmy. A jak będziemy my uciekać, to będą nas zgonić. I tak to działa, ale, patrzcie na to, moi drodzy, można je opętywać w tej części. Yeah! Jak byłem mały, to o tym marzyłem, jak grałem w jedynkę. I teraz moje marzenia się spełniły. Jedyny minus jest taki, no minus albo plus czasem to można wykorzystywać, że kiedy ich odopętamy, w sensie wrócimy do Abe'a, do naszego ciała, one nie wybuchają, nie robimy im fatality, tak jak na przykład na sligach. Okej. A tutaj, no, tu się skacze, tak? Tu się bije, zobaczymy, czy można go zabić. Nie da się? Nie da się, dobra. Ale paramitami da się zabijać te małe, skurwiałe larwy. Co teraz? Aha, teraz muszę tego. Dobra. Jezu, co teraz, kurwa? Takie gówno i to musiałem się 5 sekund zastanawiać, o co tu chodzi. No, gratulacje. Wow, wow. <laughs> Chciałem biec Abe'em. A dziwne, że mu to nie wyłącza tego kurwa hipnotyzera. Bo w końcu spadł, nie? Więc powinien stracić trochę skupienie. Dobra. Włączamy to, idziemy do góry. Tu. No i yo. Okej. Ach, jak zwykle musiałem trafić. I w dół. Ale to tylko takie jumpy. Nic nadzwyczajnego. Wow, wow. To już się zaczyna robić strasznie. To ja wiedziałem, że będziesz.
Jebane Spidermany. Co teraz? <laughs> No nie wiem, o co chodzi. What the fuck? What the fuck? Okej, co my tu mamy? Czy tu jest pusto? Na pewno ktoś wyskoczy. Nikt nie wyskoczył. To co tak pusto było? What the fuck? Oh, really? Super. No okej, zobaczymy, jak to wyjdzie teraz. Jak to teraz wyjdzie? Można ich opętać? Można opętać. To wspaniale. O, dawaj, dawaj. Dawaj, lejemy go. Lejemy ich. Tak jest, kurwa. Pierwsza jakaś większa walka w Abie, co nie? Wow, dali im dodatkowego. No tak, bo te larwy, z tego co wiem, chyba mogą też nas zabić. Wow. What the fuck? Joystick mi przestał <laughs> działać. <laughs> Nie mogę chodzić. No nic, trzeba będzie zakończyć odcinek. Dzięki <laughs> za oglądanie. <coughs> Pozytywni, zostańcie tacy pozytywni, jak jesteście i trzymajcie się.
Hello. Hello.
Subnij mnie.
Okay.